Wraz z nadejściem zimy obserwujemy coroczny wzrost zachorowań na infekcje układu oddechowego, grypę, wirus RSV, COVID-19 czy zwykłe przeziębienie. Sprzyjają temu niskie temperatury oraz fakt, że częściej przebywamy w zamkniętych, nie zawsze dobrze wentylowanych pomieszczeniach. Jednak według ekspertów zajmujących się zdrowiem holistycznym, zimowe wirusy to tylko część problemu. Prawdziwymi winowajcami są często osłabione systemy odpornościowe, wynikające ze złej diety, toksyn środowiskowych czy zanieczyszczenia polami elektromagnetycznymi. Zamiast polegać wyłącznie na środkach promowanych przez wielkie koncerny medyczne, warto zwrócić uwagę na coś, co większość z nas ma już w zasięgu ręki na domową półkę z przyprawami. Imbir, kurkuma, cynamon i papryka chili, od wieków cenione w medycynie tradycyjnej, zyskują dziś naukowe uznanie jako potężne narzędzia wzmacniające naszą odporność. Zacznijmy od imbiru, prawdziwego zimowego wojownika. To podstawowy składnik rozgrzewających herbat, którego działanie wykracza daleko poza sam smak. Imbir jest bogaty w przeciwutleniacze, takie jak gingerol i shogaol, które zwalczają stres oksydacyjny osłabiający nasze ciało. Najnowsze badania pokazują, że imbir może zmniejszać powstawanie płytki w drogach oddechowych wywoływanej przez wirusa RSV nawet o 20%. Co więcej, imbir posiada właściwości termogeniczne, pomaga podnieść temperaturę ciała i stymuluje krążenie. Jest to kluczowe, ponieważ badacze z Yale odkryli, że niższe temperatury w nosie osłabiają nasze białka odpornościowe. Rozgrzewające efekty imbiru tworzą więc środowisko, którego wirusy po prostu nie lubią. Kolejnym sprzymierzeńcem w Twojej kuchni jest cynamon. Choć ostatnio głośno o nim w kontekście ochrony mózgu, jego właściwości przeciwzapalne są znane od tysiącleci. Cynamon jest skarbnicą polifenoli, które pomagają regulować nadmiar cytokin białek odpornościowych związanych ze stanem zapalnym. Dodatkowo cynamon pomaga stabilizować poziom cukru we krwi. Zapobiega to nagłym spadkom energii, które obciążają organizm i bezpośrednio tłumią naszą odporność. Wystarczy szczypta dodana do kawy, owsianki czy pieczonych warzyw, by zapewnić sobie łatwy, codzienny zastrzyk zdrowia. Nie możemy zapomnieć o kurkumie, stosowanej od tysięcy lat w medycynie ajurwedyjskiej i chińskiej. Jej aktywny związek kurkumina to jeden z najsilniejszych naturalnych przeciwutleniaczy. Skutecznie zmniejsza ona stany zapalne, które mogą utrudniać prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Badania sugerują, że regularne spożywanie kurkumy obniża ryzyko wielu chorób cywilizacyjnych poprzez łagodzenie przewlekłych stanów zapalnych. Eksperci radzą jednak zachować ostrożność przy suplementach i skupić się na zastosowaniu kulinarnym. Kurkuma świetnie pasuje do zup, dań z dyni czy pieczonych warzyw. Pamiętaj jednak, by zawsze łączyć ją z odrobiną czarnego pieprzu, który drastycznie zwiększa jej przyswajalność.
Jeśli lubisz pikantne smaki, papryka chili może być Twoim najlepszym przyjacielem w sezonie przeziębień. Zawarta w niej kapsaicyna robi znacznie więcej niż tylko udrażnianie zatok. Badania wskazują, że stymuluje ona produkcję komórek odpornościowych i skutecznie rozrzędza śluz, co przynosi ulgę przy katarze. Chili pobudza również metabolizm, pomagając organizmowi mobilizować rezerwy energii do walki z infekcją. Wystarczy odrobina dodana do posiłku, by uzyskać naturalny i aromatyczny zastrzyk odpornościowy. Wszystkie te przyprawy odzwierciedlają szerszy zwrot w stronę zdrowia holistycznego. To przypomnienie, że nasza dieta odgrywa kluczową rolę w budowaniu odporności. Podczas gdy przetworzone cukry i oleje roślinne podsycają stany zapalne w naszym ciele, nieprzetworzona żywność i bogate w polifenole przyprawy przywracają mu utraconą równowagę. W sezonie katarów i kichania lekarstwo często znajduje się już w Twojej spiżarni. Wykorzystanie tych naturalnych skarbów to jeden z najprostszych kroków, jakie możesz podjąć, by cieszyć się zdrowiem przez całą zimę. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naturalnych sposobach na wzmocnienie organizmu, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu i zostaw lajka pod tym nagraniem, jeśli te informacje były dla Ciebie przydatne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.